No i siemandero, kurwa. Jak widać i słychać, przeszczep się udał. Nowy silnik pracuje ładnie. Nowy silnik, nowe wtryski, nowe pompa, nowa pompa wysokiego ciśnienia. Wszystko zaadaptowane jak należy po montażu silnika. Wtryski przypisane, żadnych błędów. Parametry w normie. Klima jak słychać działa. Nabita, szczelna. Także co? Jeśli chodzi o nowy silnik, robota wykonana. Póki co wszystko jest w porządku. Jazda próbna, ale tutaj decyzja jeszcze zapada taka, bo tutaj jak stało u nas na placu, to kierowca ciężarówki zahaczył. Zrobił takie uszkodzenie tu, o, o, oberwał to, podrapał lakier, lampę, uszkodził lekko. To pójdzie z, do, z ubezpieczenia tego kierowcy. Poza tym jeszcze musimy zmienić lusterko, bo jest poklejone jakąś taśmą i tu pobite. Także nowe. Decyzja taka jest, że robimy hamulce nowe, bo są takie już na trzydzieści, dwadzieścia do trzydziestu procent. Hamulce przód i tył nowe robimy. No i jak ma to wyjechać, to niech to wyjedzie. W stanie do użytku. Także ma się dobrze i pozdrawia. Ciekawe, ile ten, ile ten nowy motor wytrzyma <laughs> tysięcy. Także co? Siemandero!